Can't complain about much these days. I believe we'll be okay. Oh, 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 oh. We scream it out. I believe we'll be okay.
Kurwa, kto mi pisze na Facebooku, zaraz kogoś uderzę. Noż idę o zakład, że to... Chociaż to może być też Wojtek oprócz Wiza. Ale jakiś facet, bankowy jakiś facet.
Krzycz ich tam.
Wizualny! Wizualny! Już tworz następną wiadomość, nie pisz! Nie pisz, kurwa, nie pisz! No nie, no i zdążył, i zdążył, i zdążył!
O. Dlaczego mój pies piszczał, kiedy Kina sobie poszła? Bo mój pies lubi, kiedy boczek jest blisko, a jak Kina sobie idzie. <laughs> Przepraszam, skarbie. Miałam też szczura z sutka, ale niestety mu się zeszło na nowotwór czaszki. Swoją drogą był fajny przypał, jak szczur Sutek umarł. Rozesłałam znajomym SMS-a. Sutek odszedł, miał raka czaszki, nie? I dwóch znajomych miotało. Boże, jak to się stało? Nikt nie wiedział, że Sutek ma raka i co teraz, co dalej? Myśleli, że ten Sutek umarł. <laughs> Jestem potworem, że się z tego śmieję.
Jesteś.
Ale to było naprawdę śmieszne. A jeszcze, że ja rzadko odbieram telefon, to gdzieś rzadko czytam SMS-y, to zanim sprostowałam, że nie chodzi o sutka sutka, <laughs> tylko o sutka szczura, to minęło jakieś kilka godzin, nie? <laughs>
Młotka troll.
Jestem potworem, jestem potworem.
No nasz syn dobrze, że pił.
Kina, tort weselny przed kompem, wiadomo, nie?
I tak lepsze jest blondyna, która na naszym weselu wpieprza chipsy.
<laughs> Może woli chipsy od torta.
Które notabene wyciągnęła z naszej lodówki. Czas jechać w podróż poślubną. Synu miłego odtykania kibla.
<laughs>
Baw się dobrze. A my spierdalamy.
My jedziemy do Chin.
<laughs> A my spierdalamy się ruchać jak króliczki w Chinach. <laughs> Jak zjemy, to sobie skoczymy do gorących źródełek.
Tak. I na masaż. Szukaj sauny, to zrobimy jeszcze barabara w szaunie. Kurde, w szambie od razu. W saunie.
Nie, dzięki. Młotka makaron gorącego ryżu?
Wszystko co złe to
Czy kirashi?
Kirashi chce. <laughs> Makaron gorącego ryżu. Wiesz, że nie zwróciłam uwagi, że tak powiedziałaś? <laughs>
Ale powiedziałam makaron.
Powiedziałaś makaron gorącego ryżu. <laughs>
Okej. No czego się cieszysz? Czego się już cieszysz?
No kup mi biżuterię, będę kopać w ogródku.
Ale w skarbie nie ma nic ciekawego. Albo nie, dobra, takie ci kupię, ale różowe.
Ma mi pasować do mojego kimona w marihuaninę.
To to.
<clears throat> Kupiłaś jej jeden kolczyk. Dzięki, kurde, Kina. Wiedziałam, że na ciebie mogę liczyć.
Na kolejnych wakacjach kupię ci drugi. Widzicie, ledwo żeśmy się hajtnęły, a ja już używam sztuki teleportacji.
Znajdźcie tabliczkę i pieniążki. <laughs> Wiesz, jak to jest, ja tam ci robię awanturę, a Kina na piwo. <laughs> Hurra!
Co jest ważniejsze, poznać siebie czy swojego przeciwnika? Siebie pewnie.
Chyba tak, chociaż nie jestem tego pewna. Ale spróbujmy.
Niezrozumienie przeciwnika, tak zaproszenie smoka na śniadanie. Nie zasługujesz jeszcze na naukę! <laughs>
O nie, odrzucił mnie.
Gdzie ten ninja?
A to dziad, on znika i dopiero w następnej jakiejś parceli będziemy mogły go znaleźć.
Młotka spierdzieliłaś.
Wystraszyłam ninja.
Ziomek spieprza, jesteśmy w podróży poślubnej, ja ją całuję po cyckach, a ty stoisz i chcesz się przywitać. Da! Młotka mistrzyni trollingu wrzuca mydło do fontanny. Jeszcze jak cichaczem w ogóle.
Wiadomo.
Jak się cieszę. Idź, wypij herbatę.
Ja się zastanawiam, skąd ja to mydło wzięłam i gdzie je trzymałam przez ten cały czas.
Ja wiem, gdzie je trzymałaś, bo tam cię wymacałam.
Ło.
No ale za taka piosenka jest super, że się cały czas tłumy zbierają. To nie jest jakiś kurwa pierdolony wlazł kotek na płotek, pierdolnął go młotek, siekierka dobija i kotka zabiła.
A.
Tylko to jest ambitny rap o życiu, nie?
Baby, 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 moje miasto, moja dzielnica. To nie to.
Nie.
Werka się pyta, czy pojedziemy na wycieczkę. Pojedziemy, tylko nas nie stać.
Umcia, umcia, pękła gumcia?
Tak.
Umcia, umcia, pękła gumcia.
<laughs> Bardzo.
<laughs> To może być dobry beat.
O. No to ty śpiewaj, a będę robiła takie uje w tle.
Kurwa, nie, ja nie wiem, jaki ty rap słuchasz, że tam jest oje w tle.
Nie słucham rapu.
Widać. <laughs> Ja tutaj srogo niczym nega, nega wyciął Boże się łańcuchami umcia, umcia, pękła gumcia, młotka w tle. Oh yeah, oh yeah.
A i twerkuję dupą.
<laughs> O tak.
Chodź, nagramy taką piosenkę, jak w latach 90. były Coco Jumbo i tego typu rzeczy.
Ja, je, Coco Jumbo, ja, ja, ja.
I widzisz, i tam było o ja, je, o, o, o.
Ale gdzie ty masz rap i Coco Jumbo, kochanie?
To co? Nie.
Ty po prostu, kurwa, najgrubsze rapsy widzę słuchałaś, nie? Widzę, że wiesz, o co chodzi w tłustych bitach, no. Młoteczko. Któż by powiedział, że simowie jak my mogą tak cudownie spędzać czas ze sobą. Spędzać czas ze sobą. Teraz w mych myślach jesteś tylko ty.
Pędzać też wesoło.
Chciałabym wąchać te kwiaty tylko z tobą.
Ja bym chciała wąchać z tobą butapren. <laughs>
Okej. <laughs> Close enough. O Boże, tytuł książki Młotka?
Wspaniały miesiąc miodowy w Japonii, albo Japonia, miejsce, gdzie zatraciłam swoje dziewictwo, albo
Swoje co?
Kwiat wiśni na jej łonie. O, to brzmi romantycznie. Będzie to książka o naszych upojnych wakacjach. Tylko nie wspominaj tam, że musiałyśmy rapować, żeby zapłacić za hotel.
Musi być kwiat wiśni na jej 3 kropek, bo się nie zmieści.
Okej. Znowu psa słyszycie?
Mhm. Nie wiem, dlaczego chciałam napisać miesiąca łonowego.
Czekajcie. Czekajcie, muszę... Na czym my to? Czy znajdziemy syna dla <laughs> naszego syna? Znajdziemy dziewczynę dla naszego syna. Co o tym sądzisz, Kina?
No trzeba w końcu będzie.
Niech nie bawi się tylko kotem. Niech pobawi się trochę inną pussy.
No.
<laughs>
Młotka!
No co? To ja odnośnie suchara to opowiem wam tutaj taką drobną historyjkę przy okazji jeszcze. Myślę, że całkiem nieźle ona się wpasuje w związku z tym, że właśnie siedzimy w kepsie i go prowadzimy. Dobrze, więc uwaga, uwaga, leci suchar. Przychodzi gościu do jakiegoś baru mlecznego, takiej troszeczkę obskurnej restauracji. Patrzy, a tam koleś siedzi z talerzem zupy i trzyma gazetę przed twarzą. No to gościu myśli, a może ja mu rąbnę tę zupę, zjem ją do końca i on nawet nie zauważy, nie będę musiał płacić. Więc cichaczem dosiada się do gościa z gazetą, bierze jego talerz, wsuwa pod siebie, bierze łyżkę i zaczyna wcinać zupę. Wcina, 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 wcina. W pewnym momencie zatrzymuje się, patrzy do talerza, a tam na dnie talerza leży grzebień. Więc wziął i zwrócił wszystko do talerza z powrotem. Na co gościu z gazetą składa z gazetę i odkłada ją na stół i mówi: o, widzę, że pan też doszedł do grzebienia.
Ech. Młotka, ty może na początek coś ugotuj.
Się robi.
Podaj hamburgery.
Tak powiem, młotest Amaro idzie do kuchni. <laughs>
Chciałabyś.
Tudzież młotest Basiura.
Gdzie są sklepiki na rogu? Do zoologicznego jedziemy.
O, bo tam są młode dziewczyny. To jeszcze trochę podejrzane szukać mu dziewczyny w sklepie zoologicznym. <laughs>
Młotka, ci.
No nic, najwyżej będzie oklejał taśmą.
Skarbie, nie.
Syf w mieszkaniu, a Kina gra. <laughs>
Ja piszę książkę, a nie gram. Najdroższy... Aha. To co, taką za 500?
O, taką za 500.
505.
No ja ci dam z mężczyzną.
Ej, ona jest czarna! Za 500 czar...
No a co ty chciałaś za 500 dostać?
Nic nie powiedziałam. Ja nic nie powiedziałam.
To jest zbliżenie na ekran. Ty rzeczywiście. Jak rozkosznie.
Ej, co jest z tym?
Jaką tam lodówkę zdował? Weź mnie ogarnij. Jestem nieszczęśliwa z powodu tego, że stałam się czarna.
Zsikałaś się, nie chcę cię martwić.
Ej! Ty wiesz, że ta dziewczyna z tej randki dalej siedzi u nas w chacie?
Spoko. Niech se siedzi.
I wpieprza żarcie. Przy okazji możesz resztki gotować.
Ej, gdzie jest Kina?
Pani z rozynkową.
Młotka, ja umarłam!
Jak ty umarłaś?
Nie wiem, umarłam!
Nie! Kina nie!
Over my head, I'm out of my mind, thinking I was born in the wrong time. One of a kind, living in a world gone plastic. Baby, you're so classic.